Zegar. Zegar praktycznie antycznej marki Bracia Resch. Zegar jest w skrzyni nowoczesnej. Jest to skrzynia zrobiona dla tego mechanizmu, który zakupiłem jako goły mechanizm. I zaadaptowałem po prostu jakieś tam drewno, z którego zrobiłem obudowę. Drewno pochodzi ze starej, bardzo w sumie starej komody, praktycznie przedwojennej. Z tym, że niestety zabrakło mi na przód drewna. Tył został wykonany z innego drewna, bardziej szlachetnego, przód z innego. Obudowa będzie jeszcze malowana. Zegar ma, z tego co pamiętam, 137 lat. Zostało to sprawdzane po numerach, które są wybite z tyłu na zegarze. Na takich saniach, jeśli to tak można ująć. Zegar jest założony, wisi, jest zawieszony na takich saniach, które tutaj dosyć słabo widać. Także jest na tych saniach wybity numer, ten sam co z tyłu na mechanizmie. Praktycznie wszystkie części tutaj w tym mechanizmie są oryginalne, oprócz tych dwóch szyszek tutaj. One są nieoryginalne. I jedna wskazówka bodajże godziny chyba, godzinowa, tak, od godziny jest nieoryginalna. Tutaj jest od Gustawa Beckera pionizer. Znaczy to nie pionizer, nie wiem dokładnie jak to się nazywa, ale to tak ustawione jest, żeby mniej więcej wahadło w środku było. Natomiast tu też jest od Gustawa Beckera Pionizer oryginalny, aczkolwiek nie są te pionizery od braci Resch. No to taki jest troszeczkę miks. Nie potrafiłem zrobić innej obudowy. Jest to praktycznie przeze mnie ręcznie wykonane. Szybki są cieniutkie, bodajże chyba dwójeczka. Zegar został przeze mnie rozkręcony po zakupie na części praktycznie pierwsze. Wszystkie zębatki rozkręciłem, wyciągnąłem po to, żeby wymienić tą linkę, na której chodzą szyszki, tak? Te ciężarki. I później, jak już to miałem rozkręcone, to po prostu wszystko naoliwiłem, wymyłem mechanizm, wypłukałem, naoliwiłem. Za chwilę pokażę, czym najlepiej jest oliwić. I tutaj jest taki pierścionek, o tutaj. Tym pierścieniem regulujemy czas pracy wahadła. Czyli summa summarum, żeby się zegar nie spóźniał ani nie przyspieszał. No naprawdę ten model chodzi rewelacyjnie. Jestem bardzo z niego zadowolony. Nie wiem, może minutę na miesiąc się spóźnia. Jeśli chodzi o to obicie tego zegara, nie podoba mi się, szczerze. Jakoś za szybko, za szybki ten rytm wybija. To drewno, na którym jest zamocowane wahadło, też jest oryginalne, emaliowane. Bardzo delikatna część, także należy się obchodzić z tym jak z jajkiem. Drzwi założyłem na dwóch zawiasach.
Zegar praktycznie no chodzi ponad 130 lat. Jest to niesamowite, że do dnia dzisiejszego bardzo ładnie chodzi. Oliwi się wszystkie części ruchome w gniazdach, czyli w takich otworach. Oliwimy ośki same, zakończenie po prostu wszystkich zębatek. Samych zębatek nie oliwimy, nie dotykamy. Ja polecam tutaj taką oliwiarkę. Miałem w sumie ze 3 sprawdzone, ale ta jest naprawdę najlepsza, jaką miałem. Tu jest taki plastyk bardzo mięciutki. Jak przyciskamy palcami, to on się zwęża i tu wydobywa się kropeleczka, kropeleczka za kropeleczką. Naprawdę rewelacyjnie się tym oliwi. Bardzo, bardzo dobrze to się sprzedaje w USA na eBayu. Taki mechanizm powinno się czyścić i oliwić, myślę, że raz na 2-3 lata.